Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej przed meczem z Lechem Poznań. Jest z nami trener Białej Gwiazdy, pan Artur Skowronek.
Dzień dobry.
I wraz z trenerem zapraszamy do zadawania pytań. Bartosz Karcz,
Panie trenerze, chciałbym wrócić jeszcze do wydarzeń sprzed kilku dni, bo na tej konferencji przedmeczowej przed derbami mówił pan, że zapytany, jak do tych derbów podchodzi, że, że musi pan poznać, dotknąć, czym to się je. No więc po tych kilku dniach, jak już ten kurz trochę opadł, chciałem zapytać o te wrażenia.
Spodziewałem się wielu emocji przed tym meczem i rzeczywiście było ich ogrom. Natomiast to, co zrobili kibice przed meczem, po meczu, spowodowało, że naprawdę dotknąłem znowu tego, w jakim ja klubie pracuję, w jak wielkim klubie jestem i jestem z tego bardzo dumny, że mogłem prowadzić tak super drużynę w tym meczu i, i dać wraz z naszymi piłkarzami radość naszym kibicom.
Grzegorz Wojtowicz.
Ja chciałbym właśnie do tego nawiązać, bo y, zostaliście przyjęci tak, jakbyście zdobyli Mistrzostwo Polski prawie, czy y, a dalej Wisła jest, ma swoją misję utrzymania, trzydzieści punktów do utrzymania nie wystarczy. Czy y, nie boi się pan jakiejś takiej, nie wiem, ulgi takiej, no dobra, już, je, już jesteśmy ponad jakąś podkreską, że i zabraknie tej takiej maksymalnej koncentracji w następnych meczach?
Nie, nie ma szans, nie ma opcji na to, że zabraknie czegokolwiek, jeżeli chodzi o pozytywne myślenie z dużą dozą pokory. Ja chcę z tego miejsca naprawdę bardzo podziękować naszym kibicom, którzy znowu pokazali, że z nimi można zrobić wielkie rzeczy i jestem przekonany, że to, co działo się po meczu, dało kolejnego pozytywnego kopa naszym piłkarzom, obcokrajowcom myślenie, w jakim klubie są, jaką szansę dostali od tego klubu. I jestem przekonany, że daliśmy kolejną dozę dużej nadziei tym kibicom, w co wierzę, że przerodzi się w zapełnienie stadionu w niedzielę. I to są elementy, które powodują, że rzeczywiście gramy w dwunastu na tym boisku i jest siła w tej drużynie.
Bardzo proszę.
Wojtek Górski, Interia. Chciałem się spytać, kiedy można spodziewać się powrotu do gry Łukasza Burligi i, i jaka pod nieobecność jego i Dawida Niepsuja jest możliwość na, na zastąpienie na prawej obronie?
No już jest do dyspozycji, pełnej dyspozycji, jest gotowy fizycznie do, do meczu z Lechem i, i jest brany pod uwagę do pierwszego składu.
Bartosz Karcz.
Skoro tak płynnie przeszliśmy już do tego następnego spotkania, to ile, tak się mówi czasami, że derby jak finały się wygrywa, a nie rozgrywa ładnie, to chyba w niedzielę możemy się spodziewać no, super fajnego meczu, bo, bo Lech jest w bardzo dobrej dyspozycji ofensywnej, wy też gracie efektownie, punktujecie. Czy takie nastawienie ma pan do tego spotkania, że to może być świetne piłkarskie widowisko? Obustronnie?
Tak, zawsze chcielibyśmy stworzyć piłkarskie dobre widowisko. Po to pracujemy na co dzień, żeby dawać te pozytywne emocje kibicom i nie inne nastawienie jest na mecz z Lechem. Oczywiście pierwsza sprawa to jest skuteczność u nas. My chcemy dalej punktować, chcemy dalej zwyciężać i podnosić się w tej tabeli. Ale to, że Gytkjaer jest najlepszym strzelcą w naszej ekstraklasie, to, że jest Jóźwiak Puchacz na skrzydłach, że jest taki środek jak Tiba Ramirez, to same indywidualności powodują, że powinno być dobre widowisko. Ale też my chcemy jakby zapobiegać ewentualnym kłopotom tej sile i, i wiemy, jak chcemy bronić, ale ważne jest to, że nasi piłkarze wiedzą, jak chcemy też atakować. Dlatego mam nadzieję, że dalej będą dobre statystyki w tyłach, a z przodu podniesiemy te statystyki do góry. Ale będzie ciężko, będzie ciężko, ciężki mecz. czterdzieści cztery bramki strzelone przez Lech, to jest drugi wynik po Legii, także naprawdę dużo jakości czeka nas w niedzielę.
Piotrek Kostogryz.
Panie trenerze, ja chciałem jeszcze zapytać o sytuację kadrową w zespole, bo wiadomo, że no derby to są derby, w nich się nikt nie oszczędzał, czy nie ma jakichś ewentualnych problemów kadrowych. I przy okazji chciałem zapytać o postępy w rehabilitacjach takich piłkarzy jak Alon Turgeman i Krzysztof Drzazga.
No to tak po kolei Alon, rzeczywiście dobrze wygląda ta rehabilitacja, dobrą robotę wykonuje z naszymi fizjoterapeutami, ale nie chciałbym tu jakiegoś deadline'u dawać, kiedy on wróci, bo, bo, bo nie ma na to na razie, nie ma to sensu. No Dawid Niepsuj, tak jak była pierwsza informacja, to należy się tego trzymać, że te myślę cztery sześć tygodni to jest, to jest chyba taki czas. A Jaga już, już nawet biega, także naprawdę jest bardzo duży postęp w tej rehabilitacji. Musimy być czujni, bo to jest taki moment, gdzie on rwie się do tej pracy, już chciałby więcej coś zrobić, a, a tu trzeba trochę cierpliwości zachować.
Bartosz Karcz.
Tak w uzupełnieniu jeszcze chciałem o Pawła Brożka zapytać, jak z nim sytuacja wygląda, czy, czy on już wreszcie doszedł do siebie z tymi problemami, czy, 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 czy jeszcze nie może pan z niego skorzystać?
Nie, nie doszedł, nie będę tutaj niczego gdzieś tam zakrywał, oszukiwał, nie jest do dyspozycji, także myślę, że na sto procent będzie na mecz z Piastem. W to wierzę, głęboko w to wierzę.
Bartosz Karcz.
To jeszcze o Lecha chciałem zapytać, bo pan tutaj ładnie już przedstawił tą siłę ofensywną Lecha. Ona rzeczywiście no, budzi szacunek, uznanie, bo, bo rzeczywiście ładnie, fajnie się to ogląda. Przypuszczam, że ma pan jakiś pomysł, jak, to, jak tą lokomotywę poznańską zatrzymać. No i a gdzie pan widzi słabe punkty i czy w obronie, bo, bo jak tak się ogląda mecze Lecha, to, to można dostrzec również, że, że przeciwnicy sporo sytuacji sobie w meczach z Lechem potrafią stworzyć.
Tak, i to samo widzimy. <laughs> Chociażby to, że ta linia obrony rotuje się przez między innymi kontuzję, nie tworzą aż takiego, takiej powtarzalności, tak bym powiedział, bo to jest monolit ta drużyna. Oni tam dobrze funkcjonują, jest fajna mieszanka doświadczenia i tej młodzieży, która jest głodna sukcesu. No mamy swoje zasady gry, które naprawdę pielęgnujemy z dnia na dzień. Dzisiaj poświęciliśmy w tym treningu, kolokwialnie mówiąc, na odkurzenie tych zasad też gry, skupiając się na tych rzeczach, które wydaje nam się, że powtórzą się w, tre- w meczu w niedzielę, ale sam pan dobrze wie, że nie mogę wszystkiego dać na tacy.
Grzegorz Wojtowicz.
Chciałem zapytać, bo mówił pan, że Łukasz Burliga jest brany pod uwagę, no ale różnie może być, może też nie wytrzymać całego meczu. Jaki pan ma też wariant? Czy ten wariant z Łukaszem Klemensem na prawej obronie to jest, jest tym rezerwowym, czy jeszcze coś innego? Może gra trójką obrońców też jest brana pod uwagę, bo biorąc pod uwagę formę Heberta, gdzie w sumie ma pan takich trzech stoperów do takiego grania.
Tak jest, no i sam pan odpowiedział na to pytanie. Mamy kilka opcji i to, co będzie działo się na meczu, będzie weryfikowało nasze decyzje. Pamiętajmy jeszcze o naszym Dawidzie Szocie, którego szykowaliśmy w przygotowaniach, żeby był gotowy na to, żeby tam grać. Także to też jest kolejna opcja.
Bartosz Karcz.
To ja tych stoperów chciałem zapytać, bo do tej pory pan sprawiedliwie nie, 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 nie zmieniał, bo, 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 bo para Klemens Janicki dobrze się prezentowała. Ale jak tu odstawić takiego chłopaka, który wchodzi z ławki, strzela bramkę w derbach?
No właśnie. <laughs> Ale zagrał tylko połówkę, tak, i no na pewno uczciwe będą decyzje, ale przede wszystkim one mają być skuteczne i, i to zawsze zweryfikuje najbliższy mecz. Nie zdradzając wszystkiego, cieszę się, że wszyscy są w dyspozycji i mam znowu kolejny pozytywny ból głowy.
Chwalił pan ofensywę Lecha i na pewno Lech jest drużyną, która prezentuje zupełnie inny styl grania od Cracovii. I jak trudne to jest dla drużyny, żeby w ciągu tygodnia przestawić się no, tak na, na tak radykalnie innego przeciwnika?
No, nie zrobimy nic przez dwa trzy dni, absolutnie nie ma na to szans, dlatego tak rozłożyliśmy sobie te akcenty taktyczne w przygotowaniach, żeby teraz tylko odświeżać pewne rzeczy. No i jesteśmy gotowi na robienie przewagi w środku i na boku przez, przez Lecha naszym ustawieniem i, i, i piłkarze wiedzą doskonale, co, co robić w takich sytuacjach, ale mówię, tu trzeba też przeciwstawić się olbrzymiej jakości w grze jeden na jeden, e, także tutaj skuteczność tych rzeczy będzie ważna.
Są jeszcze pytania? W takim razie bardzo dziękujemy i do zobaczenia w niedzielę.
Dziękuję, do zobaczenia.